Stres to stały element naszego życia. Nie lubimy go, chcemy go wszyscy unikać, ale niewiele robimy, żeby się go pozbyć. Głównie dlatego, że nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo nam szkodzi.
Krótkotrwały stres sprawia, że organizm się mobilizuje i uruchamia dodatkowe dawki adrenaliny oraz inne związki, które powodują zwiększony poziom cukru we krwi, szybsze bicie serca, podwyższone ciśnienie tętnicze i większą wydajność naszego organizmu. Długotrwały stres, choć nie objawia się nagłymi skokami ciśnienia czy mocniejszym biciem serca, jest zdecydowanie groźniejszy. Przez to, że stale utrzymuje się na podwyższonym poziomie, może powodować bóle głowy, bezsenność czy zmęczenie, ale odpowiada także za wiele przewlekłych schorzeń, takich jak cukrzyca, otyłość, nadciśnienie, zespół jelita drażliwego czy nawet zaburzając równowagę organizmu, przyczynić się do rozwoju chorób nowotworowych.
Ci, co się stresują, często zajadają swój stres. Sięgają po to, co jest słodkie, to, co ma mnóstwo tłuszczu. Inni sięgają jeszcze po alkohol, papierosy, bo uważają, że to im pomaga. Na ile mają rację?
Ośrodek nagrody w mózgu, kiedy jest nam źle, domaga się przyjemności. Więc bez względu na to, czy to dla nas jest bezpieczne, czy też nie. No i zaczynamy szukać jedzenia zazwyczaj i to z dużą zawartością cukru. Na chwilę zaczyna nam być lepiej, czujemy się zrelaksowani, ale po jakimś czasie zdajemy sobie sprawę, że życie jest dokładnie takie samo, jak było, problemy są dokładnie takie same, a my na przykład nabieramy na wadze. Zaczynamy mieć problemy ze snem, z koncentracją, jesteśmy rozdrażnieni.
To czym, jeżeli nie cukrem, tym fast foodem, alkoholem, papierosem obniżyć sobie stres?
Przede wszystkim zrozumieć, co w naszym życiu powoduje napięcia. Bardzo ważne jest to, żeby nie przyzwyczajać się do życia w przewlekłym stresie, tłumacząc sobie, że wszyscy dzisiaj tak żyjemy. Również bardzo ważne jest zachowanie równowagi takiej psychofizycznej, zadbania o taką higienę psychofizyczną, związaną z tym, że mamy bardziej realnie planować swoje zadania. Chodzi o regularne posiłki, które są bogate w zdrowe produkty, przede wszystkim warzywa, w sen, w nawadnianie organizmu, w ćwiczenia fizyczne. Jeżeli nie, no to myślę, że prędzej czy później nasz organizm wystawia nam rachunek. Nasz organizm zaczyna dawać nam informację, że jest przeciążony, zaczyna nas boleć głowa, zaczyna mieć problemy ze snem, jesteśmy rozdrażnieni, nieadekwatnie reagujemy do sytuacji, które nie powinny powodować u nas napięć. Zaczynamy chorować, zaczynamy mieć problemy z nadciśnieniem, zaczynamy mieć problemy autoimmunologiczne. Po prostu organizm wystawia nam rachunek.
Stres, nadwaga i używki to mieszanka wybuchowa, która w dzisiejszych czasach wyniszcza nasz organizm. A my, choć często mamy tego świadomość, nie pamiętamy, żeby dbać o zdrowie.
No badanie krwi to tak z 6 lat temu, jak musiałam zrobić do pracy.
USG piersi? W sumie to nie pamiętam kiedy.
Cytologię robiłam w ciąży, czyli 6 lat temu. Muszę się umówić, ale cały czas nie mam czasu.
Kolonoskopia? Ale po co? Chyba nie muszę robić takich badań, jak nic mi nie jest.
Robiłam cytologię 6 lat temu, słyszeliśmy, nic się nie dzieje, więc jak zmienić taki rodzaj myślenia?
Po pierwsze, trzeba sobie zdać sprawę, że rak często nie boli i to jest trochę myślenie życzeniowe, że jak czegoś nie czujemy, to tego nie ma. A po drugie, nie wydaje mi się, żebyśmy kiedykolwiek przestali się obawiać badań w kierunku raka. Po prostu trzeba to zaakceptować i z tym niepokojem udać się na to badanie. A po trzecie, bardzo ważne jest wsparcie osób bliskich. To, żebyśmy na przykład robili to razem, jako koleżanki, jako przyjaciółki, żeby w zakładzie pracy było to robione, żeby nasze osoby bliskie w rodzinie mówiły, że na przykład bardzo nas kochają i że chcą, żebyśmy żyli bardzo długo i żebyśmy byli w ich życiu i że potrzebujemy po prostu wszyscy zadbać o siebie, czyli o tą wartość tak naprawdę, która jest dla nas najwyższą wartością, czyli nasze życie.
Jak rozmawiać o raku, jednocześnie nie strasząc nim?
Wydaje mi się, że zawsze będziemy odczuwali niepokój związany z rakiem i nie ukrywać tego.
Nie ukrywać tego.
Natomiast bardzo jasno nazywać to, że jeżeli nie wykonamy badania, to sami narażamy się na bardzo duże niebezpieczeństwo utraty życia.
Myśl o tym, że możemy zachorować, na pewno wywołuje w nas stres. Możemy go w łatwy sposób zmniejszyć. Tak jak na co dzień planujemy listę zakupów czy grafik zajęć dla naszych dzieci, warto sobie stworzyć checklistę naszego zdrowia i przygotować listę badań dla każdego członka rodziny, które powinniśmy regularnie wykonywać. Może urodziny albo Nowy Rok będą pretekstem do ich wykonania i w waszych domach stanie się to już tradycją.